Herbata jest zbyt tchórzliwa.
Tak, słucham.
Ja bym chciał tylko skierować do Tuska słowa w moim imieniu i w imieniu wielu moich kolegów. Przestrzegam pana, żeby się pan nie wypowiadał w moim imieniu, nie mówił w imieniu wszystkich Polaków, bo powiem panu tak. To Prawo i Sprawiedliwość wygrało wybory i premierem Rzeczypospolitej najjaśniejszy jest pan premier Morawiecki. Pan tu tylko chwilowo pełni jakąś uzurpatorską po prostu funkcję. Nie zgadzamy się na te wszystkie zmiany, które dyktują panu zewnętrzni nasi wrogowie. Nie zgadzamy się na to. To nie był przypadek, że pan został nazwany, że jest pan w Moskwie, że pan został nazwany, że jest pan premierem, że mamy swojego człowieka w Moskwie. To nie był przypadek. A film dokumentalny pana profesora Cenckiewicza i redaktora Rachonia jasno pokazuje, że brał pan udział w spisku przeciwko swojemu prezydentowi i doprowadził pan do zabójstwa prezydenta z delegacją. Ma pan krew na rękach tych ludzi. Jest pan normalnym pospolitym zdrajcą. To ma pan informację, to jest moje zdanie. Nazywam się Jarosław Biegun i mówię, jak było. I pan doskonale o tym wie. Niech pan zbiera się jak najszybciej stąd, bo tym razem odpowie pan za zbrodnię na narodzie polskim. Dziękuję.
Proszę. Nie.